Cześć, witajcie, z tej strony Creeper dwa osiem osiem pięć. Dziś zakupiłem w sklepie, akurat tym razem to nie jest Empik, tylko jest to Tesco. Zakupiłem gazetę Bravo Sport, w której znajduje się, no widać, że ktoś naprawdę z, na, zaskakuje nas na razie cały czas Brazylia, bo mamy kartę limitowaną X X L Thiago Silva. To jest moja druga karta X X L, ponieważ mieliśmy już lewego w starter packu i teraz mamy Thiago Silva z y, obrońca z Brazylii i mamy tutaj jeszcze jedną, jedną paczkę kart y, z Brazylii i limitę y, Casillasa. I jeszcze tak, tych kart nie wiem, czy jeszcze zbierać, no nie, no zbieram na razie tak po prostu. Y, Jest, kupiłem jeszcze jedną paczkę sobie Champions League, bo miały już nie być kart w Empiku i w ogóle, ale jednak jeszcze były, więc no dobra, kupiłem tak. Zobaczymy, może coś się trafi. Dobra, to może zobaczmy, jak to wszystko wygląda, co jest, jak to jest porozkładane. Zobaczmy, gazeta jak gazeta, gazetę zawsze sobie czytam oczywiście, coś tam sobie oglądam, jak wygląda, co jest w gazecie. Mamy tak, wielką limitkę, teraz tak, czy to jaka jest... No widzimy, nie, takie same są, obydwie limitki są takie same. Yy, nie wiem, teraz jak to będzie stało, to jakoś sobie zrobimy tak, żeby to jakoś wyglądało, sorry, o. Jakoś, żeby to jakoś wyglądało, nie wiem, na razie tą limitkę odłożę. Yy, ta limitka, tak. Na razie ją postawimy po prostu tutaj, może tu będzie stała, po prostu będzie nam zakrywała naszego Krystynę. Dobrze, yy, yy, paczka z Neymarem. I limitka Casillaska niestety już powtórka, bo już mam tą limitkę. Yy, cóż, paczka, dobra. Yy, gazeta jest jak gazeta, tą folikę zdejmiemy. Gazetę sobie później obejrzę, tak wiadomo, przeczytam, co tam jest ciekawego. No i zobaczmy, co mamy w paczce, w paczkach. Zacznijmy od może Champions League, otwórzmy. Aj, ostatnio miałem problem z tym. No, dawaj. Jest. Mamy napastnika jakiegoś. Zobaczmy. Schweinsteiger, Carrick. O, super. Nie, mam go niestety. Yy, lol, trochę powrócone karty. O, niestety, powtórka golstopera Valdesa. Cóż, zdarza się. Podolski, Schneider i Stocks. No tutaj chyba praktycznie karty chyba to były powtórki. Zobaczmy. Wszystkie? Chyba wszystkie to były powtórki niestety. No cóż. Yy, zobaczmy teraz karty z Brazylii. Zobaczmy paczkę, co tam się znajdzie w tej, tej paczuszce. Może coś wartościowego.
Mam nadzieję, że coś wartościowego. Neuer, powtórka. Fred. O, Hernandez, super. Astori, Godin. O kurde, ludzie, Cezar. Dwa golstopery powtórki, no nie wierzę, no. Tu powtórka, tu powtórka, tu powtórka, tu wszystkie karty powtórka, tu niestety tak. Co było powtórką? Powtórka, powtórka. Proszę bardzo. Cieszę się z Hernandeza. No słabo, słabo. Znów Julio Cesar. Julio Cesar po prostu mnie ostatnio prześladuje strasznie. Cały czas trafiam go w paczkach. To już chyba jest trzeci Cezar, nie wiem. Dobra, to teraz podsumujmy. Co mieliśmy w Champions League jeszcze zobaczmy. Mieliśmy Stoksa, Schneidera, Podolskiego, Karika i Schweinsteigera, Valdesa Golstopera i teraz w Brazylii mieliśmy wielką kartę Thiago Silvy, Casillaska, Valdesa i tu mieliśmy y, y, z Brazylii mieliśmy golstopera Julio Cesara i Godina, Astori, Fern- Hernandez, Fred i Neuer. No. Dobra, to w takim razie ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i pa pa.